Cześć, witajcie na kanale Alex Merlin. Dzisiaj nowa seria wymiany. Wymiana była z TheDojkaLPS. Będzie jeszcze niedługo ostatnie pożegnanie, ponieważ się jeszcze raz wymieniam. Były dwa pet shopy, więc muszę jeszcze dać jej i będzie i już pożegnamy trzy pet shopy, ponieważ będę się wymieniała trzema. No, więc tyle ode mnie i już zaczynamy. Więc tak, zacznijmy od akcesorii, od tych mniejszych. Były trzy akcesoria i jedno w tym takie mniejsze. Więc tak, pierwszy to jest taki puchar. Ma on z tyłu łapkę. Jest trochę poobdzierany. Ma napis Sherry i tu jest pusty. Można coś do niego włożyć. Teraz większe dodatki. Kolejnym dodatkiem jest taka toaletka. Wygląda ona tak. Jest żółta. Tu odbijam się troszkę ja. I tu moja klawiatura i w ogóle trochę ona się odbija. I tak wygląda. Ma takie kwiatuszki ładne. Wyrobione, nie wiem jak to powiedzieć. I ostatnim dodatkiem jest takie legowisko. Jest ono wykonane z gumy. Tak, jest tutaj różowe, jest miętowo-różowe, jest troszkę brudne, ale go umyję. No i wygląda ono tak. Teraz pet shopem. Pierwszym pet shopem jest taka szynszylka. To jest moja pierwsza szynszylka. Wygląda ona tak. Nazwałam ją Savannah, ponieważ ma coś takiego w oczach i chyba takie samo ma Savannah, ale nie wiem. No, ale nazywa się u mnie Savannah i mamy zdobyć sobie już. Savannah jest chyba zamówiona nawet, więc Savannah będzie się u mnie nazywała Ashley. I ona posiada dziurkę. Kolejnym i już ostatnim pet shopem z tej wymiany jest ta panda. Tak, tu jest troszeczkę brudna, ale to zmyję. Z tyłu też jest troszkę brudna, ale mówiła, że się nią często bawiła, więc to mi nie przeszkadza za bardzo. Jest ona słodziutka. Będzie się nazywała Lenka. I ma takie niebieskie oczęta. Ma lekko zdarty nosek, jest ona, powiem wam, w gorszym stanie niż Szynszylka. Szynszylka, nie wspomniałam, ma troszkę odgryziony ogonek, czego nie widać tutaj. A tak. Teraz zajmijmy się pandą. Panda ma takie obramowanie wokół oczu, to ma większe i jaśniejsze. Ma takie brwi wygrawerowane czy coś takiego. Ma słodziutkie łapeczki. Nie ma znaczka LPS, bo to jest ta stara seria. Ona również nie ma znaczka LPS. Okej. O, jak się ładnie w lusterku odbija. Tak, wygląda ona w sumie tak. No i ona posiada szary magnesik. No to okej, ludzie. Wszystko razem wygląda tak mniej więcej. Lubię się nim bawić. To się stał mój ulubiony pet shop. Tak, wciąż wczoraj jest ten, ale już jest moim ulubionym pet shopem. Tak. Aha, i nie wspomniałam, panda ma troszkę rdzy. Ale to tyle. No to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć.